Pewnej nocy wydarzyło się coś, co zmieniło praktycznie całe moje życie. Pierwsze tygodnie były naprawdę okropne. Masz problem z zajściem w ciążę? Posłuchaj tej historii. Gdy miałam dwadzieścia lat, żyłam serio w ciągłym stresie. Dwa kierunki studiów, próby, koncerty, ciągła jakaś krytyka, cały czas stres. Chociaż ja go wtedy tak bardzo nie czułam, dopiero później to wszystko wyszło. Miałam wrażenie, że pędzę jak szalona. Do tego zaburzone miesiączkowanie, pryszcze na twarzy, no nie wyglądałam zbyt dobrze. Po dwóch latach męczarni poszłam do ginekologa poprosić, żeby mnie szczegółowo zbadał. Po licznych badaniach w szpitalu okazało się, że mam P C O S, czyli zespół policystycznych jajników. Lekarz podszedł i powiedział, że praktycznie zerowe szanse, żebym miała kiedykolwiek dzieci. Ale wiecie, to był taki czas, że ja o dzieciach jeszcze za bardzo nie myślałam i tak sobie pomyślałam, no, no trudno, no co zrobić? Oczywiście rozpoczęłam terapię hormonalną i tabletki antykoncepcyjne brałam przez siedem lat. Pewnej nocy wydarzyło się coś, co zmieniło praktycznie całe moje życie. Obudziłam się w nocy, słuchajcie, z takimi mega dusznościami. Ja po prostu ledwo oddychałam. Popatrzyłam się do lustra, patrzę, a ja, słuchajcie, wyglądałam jak, <laughs> jak świnia. Ja byłam tak spuchnięta. Zadzwoniłam od razu do rodziny, poprosić o pomoc. Rano przyjechałam do mojej mamy i ona tak na mnie popatrzyła i mówi: Kasia, ty zrób sobie porządne testy na alergię, zobacz, co się z tobą dzieje. Okazało się, że miałam bardzo silne nietolerancje pokarmowe na laktozę i gluten. Postanowiłam wziąć sprawy w swoje ręce. Całkowicie zrezygnowałam z cukrów, glutenu i laktozy. I koniec z kawką na mleku krowim, koniec z pączuszkami, batonikami i ciasteczkami. Powiem Wam szczerze, że pierwsze tygodnie były naprawdę okropne, ponieważ z kim się spotykałam, to każdy mówił: Kasia, no nie przesadzaj, to tylko kawka, tylko takie malutkie ciasteczko, no histeryzujesz. A ja, słuchajcie, ja się nie dałam. Ja po prostu wiedziałam, że muszę się wziąć za siebie i muszę zadbać o siebie. Po prostu ja naprawdę nie chciałam tak żyć. Niedługo później poznałam faceta, który bardzo mnie wspierał w codzienności. Naprawdę. E, przeszedł na moją dietę, e, robił ze mną zakupy, pilnował mnie. Ale później, wiecie co, było już tak, że tak bardzo mi zależało na moim zdrowiu, że już nie myślałam o tym, kto co powie. Nie potrzebowałam tak naprawdę wsparcia, bo po prostu ja chciałam być dobra dla siebie. Parę miesięcy później pojechaliśmy do piekielnie gorącej Arizony. Serio, chyba było pięćdziesiąt stopni w cieniu.
I słuchajcie, moja ciocia, która tam mieszka, powiedziała mi: Kasia, ty musisz pić przynajmniej trzy litry wody dziennie, bo po prostu się odwodnisz. Więc słuchajcie, ja przez tam półtora miesiąca piłam codziennie trzy litry wody. Jadłam warzywa, jadłam pyszne obiadki, bez pszenicy, bez oczywiście laktozy, żadnych serów, owoce, warzywa, dużo wody, kasza jaglana, dużo kaszy jaglanej pamiętam jadłam. I słuchajcie, wróciłam do domu i dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Organizm był czyściutki. Mam dwójkę dzieci, z którym właśnie robię ten obiadek.